Cześć i czołem. Witajcie w kolejnych Heroesikach piątych, słuchajcie, kochani. Kliknąłem sobie dosłownie dwie turki poza nagrywkami. I teraz tak, Duncanem idziemy sobie tutaj. Zebrałem trochę armii też Wulfstanem. Tyle. Weźmy sobie gierkę ściszyć, bo mi dupca po uszach. W zasadzie zebrałem tyle armii, ile byłem w stanie zebrać, czyli niezbyt wiele. Ale mam nadzieję, że to jest gdzieś tam do przeżycia. Pięknie wleciałeś. Skoczysz przed niego, fantastycznie. Sieknij go ty. Dopraw go. Panie strzelcu wyborowy. Ty nic nie zrobisz, ale ty już dobijasz szóstkę, więc jest git. Tak, zebrałem tam trochę armii, na ten moment wygląda to w ten sposób. Mamy bardzo spore problemy, jeśli chodzi o finanse. Dość ciężko jest nam tutaj się w całości wyrekrutować, nie? To jest gdzieś tam problem, który napotkałem na swojej drodze. Wydaje mi się, że będzie git. I tym samym, słuchajcie, tym samym chyba sobie pójdziemy w tę mańkę i zaczniemy sobie... O, tu jeszcze piorunki do mnie jadą. No trzeba będzie się na pewno wycofać tutaj po armię prędzej czy później. Jeszcze dobra, przeskocz tędy. Nie mamy cały czas jeszcze ulepszonych kapłanów, to jest gdzieś tam problematyczne też dla mnie. Nie będę mówił, że nie. Tak sobie zerknąłem na rywala. Rywal jest dla nas na Wulfstanie, który uważam, że ma całkiem niezłą armię. Na Wulfstanie jest on dla nas wyzwaniem, więc może być grubo, jeśli dojdzie do jakiejś walki z nim. Ale wydaje mi się, że gdzieś tam damy radę. Dobra, lisze są do pojechania moim zdaniem, bez strat, bez strat. Absolutnie bez strat. No tak, zmienia nam się już tutaj podłoże, fajnie w sumie. Też będzie klimatycznie. Nawet nie musimy wystawiać błystków. W dwóch grupkach jesteście, no spoko. Coś nas tu siekniecie, nie? Pytanie w co? Wbijaj się. Berserki, spoko. Wydaje mi się, że to i tak nie jest jakiś duży problem dla nas. Sieknij go tam pierunem, fantastycznie. I okej. Wskrzeszamy sobie. Berserk na spokojnie. Berserk go i tak dobije w razie w więc jest luzik. Nie spojrzałem w ogóle, czy ten piorun ma tam do niego dolot. Mógłby mieć w sumie, fajnie by było. Przeszywający też. Fantastycznie. Ma dolot. Ej, czyli piorun ma przez całą mapę przelot. Zajebiście w sumie. Mega, mega zajebiście. Będzie nam to mega przydatne. Dobra, 1400 expa siadło, trochę hajsu, to jest ważne. Matronki, czy tam te wiedźmy cienia chyba też są do porobienia, nie? Zrobię, słuchajcie, rzecz taką, że zapiszemy sobie tutaj gierkę i liczę, że się do mnie dołączą.
Jajc. Nadzieja matką głupich, jak się to mawia, nie? Powiedz mi, co wy tutaj bronicie? Jakiego artefaktu? Pierścień Sarisusa. Nawet spoko. A gdzieś tam nie jest to coś, co by mnie jakoś bardzo dupę ratowało. Co to jest ciekawego? W zasadzie nic. O! Ale garnizon. Czemu tutaj jest... No, jakiś dziwny ten garnizon. Nie pasując mi tutaj rozgrywki. Tędy nie przejdziesz? Serio? Ale kupsztal. No dobra. No to... Nie wiem, co mam robić, Duncanie. Idź gdzieś tam, w tamtą stronę w takim razie. Kupsztal straszny, że tędy nie przejdziemy. Trzeba będzie się dookoła tułać. Zbieramy sobie na pewno na piątkę Magilda. Jeszcze nie. Zróbmy sobie... Aha, ale ja nie mam... A nie, mam już kopalnię siarki, no to jest git. To zrobimy sobie piątkę Magilda, zobaczymy, czy tą portal siądzie. I wish, że siądzie. To tak bardzo, bo bez tego trochę w dupkę jesteśmy. To nie, no nic nie tracimy. Bez tego trochę w dupkę będziemy. Tutaj, tutaj, git. Jesteście w jednej grupie, dwóch. Do przeżycia mimo wszystko. Morduj tam. Siódemka, okej, nawet spoko. Dawaj tu. Z łapki ją. Fantastycznie. Jeszcze killa zaliczyła. Deda raczej. Waituj. Dobije Walisa już? Jeszcze nie, ale Wulstan już z łapki na spokojnie się nią rozprawi. Fantastycznie. No, całkiem fajnie ta armia gra. Te pioruny, kurde. Przydałoby mi się mieć ich więcej, nie? Bo one bardzo, bardzo fajnie mogą grać, moim zdaniem. I mamy siarkę, czyli... Nie chcę ciebie, Wulstanie. Mamy siarkę, czyli jesteśmy sobie w stanie... A tutaj nie przejdziemy. Zrobimy save'a tutaj. Czy jesteśmy w stanie w tej turze zrobić już piąty Maggild? To w sumie zajebiście. Szybko się udało. No właśnie, no to będzie problematyczne chyba z tymi sukinsynami. Ja zapomniałem, że mam magmowe smoki w ogóle. <laughs> Skitu, ja ich nie wystawiłem do walki nawet. Czy ja chcę ich wystawiać do walki? One mogą trochę przyjąć na ryja, więc sobie nawet w ten sposób się trzeba będzie szybko porozsuwać. Oj! Walnij go z łapy. Ja zabiłeś? Nie! Dobra, nie walczymy z nimi. Na ten moment to się nie opłaca. Odwiedzony spoko. Tutaj gdzieś chyba jeszcze były jakieś statystyki, czyż nie? Kurwa, tutaj są te Phoenixy. O, tutaj są jeszcze... Tutaj są te Manticory, to możemy je pojechać powiedzmy Wulstanem. No to już jest coś co tam...
Co tam Duncanem byłoby dużo ciężej zrobić, a zajedź sobie tutaj. Dobra, i zobaczmy sobie w takim razie ten McGuild. Piąty poziom, zajebiście. Czy jest Armagedon? Mamy Armagedon i uwaga, czy jest? Mamy wszystko, czego potrzebowaliśmy. Fantastycznie. Fantastycznie, zajebiście. Elegancko. Dobra, no to już mamy gierkę zrobioną moim zdaniem. Mamy Armagedon, coś czego mi brakowało do zniszczenia. Mamy tą portal, coś czego mi brakowało w ogóle do życia. Więc teraz Wulstanem sobie chyba wyczyścimy tutaj te jeszcze dwa czy tam trzy siedliska. Może spróbujemy te Feniksy porobić. Będzie to ciekawe. A następnie cofniemy się do zamku, zbierzemy sobie przyrosty kolejne, odłożymy trochę siana teraz, tak mi się wydaje. I pójdziemy się... No idź tam. I pójdziemy się klepać już chyba z przeciwnikiem, nie? Jakoś gdzieś tam będziemy musieli się wbić w niego. W sumie tak, Wulstan, skocz tutaj. Bo why not? Z chęcią bym was przyjął, ale nie mogę tego zrobić, bo nie mam miejsca w armii. Was możemy też naklepać, pewnie, że tak. Zgarniajmy sobie ile się da po prostu wszystkich statystyk, boostów, expów. Dawaj mi to. Mam już ulepszonych tych, który miał ogień krzyżowy. Ty miałeś ogień krzyżowy. No to w zasadzie cały czas te podstawowe powiedzmy ulepszenia gdzieś tam wybieram. Może błąd. Może błąd. Never mind. Możecie mi pisać zawsze w komentarzach, jeśli lepiej jest wybierać któryś inny, któryś wariant. Na pewno przy Dzikich Hordach sobie podziałamy trochę drugimi wariantami, bo tam chyba jest dość ciekawie to rozwiązane z tego co ja pamiętam. Ścigajmy was, pewnie, że tak. Nic nie tracimy, dziękuję. Tutaj to ja nie potrzebuję, tutaj te mantykory będą kurwa. Ja nie wiem, one dolatują w pierwszą turę czy nie, tego właśnie nie jestem w stanie nigdy spamiętać. Jakby dolatywały w pierwszą turę, to w gruncie rzeczy. Ustawmy was. Nie dolatują, no to w ogóle jest fantastycznie. Sieknij go tutaj pierunem. Mordujesz dwóch z łapy, spoko. Błyskawica ilu zdejmie? Czterech. Implosion. Ośmiu. Wal implozją. Szybciej się ich pozbędziemy. Sądzę, że i tak bez implozji byśmy sobie tutaj całkiem świetnie poradzili, ale mimo wszystko. Ładuj w niego. Chyba nie powinny cię zabić, nie? Nie powinny. Słowo klucz. Fantastycznie, wbijaj w niego. I ósemka padła, git. Te mantykory tak w gruncie rzeczy tylko groźnie wyglądają, one jakoś mega mocne nie są moim zdaniem. Ale Znam już ten czar, to też nie dziwota, ale zawsze wolę podejść dla pewności. O, idealnie, mam tutaj kapliczkę do many. Spróbujmy pójść na te Feniks, to będzie moim zdaniem ciekawa bitwa. Zobaczymy, jak ona tam nam wyjdzie, ale wydaje mi się, że może być dość ciekawa. No Duncan i jego prędkość poruszania się po mapie bitewnej jest naprawdę przeolbrzymia. Buduj te znaki runiczne i tak chyba mamy już wszystkie na Wulstanie. Nie jestem pewien, ale chyba powinniśmy mieć już wszystkie runy, jakie są możliwe w tej grze, więc nie powinniśmy się jakoś tam bardzo o to chyba spuszczać, ale zróbmy już wszystko, miejmy z głowy i tyle. Czekajcie, zanim walka z nimi, to ja sobie wezmę tutaj standardową kamerkę poprawię. W ten sposób, ok, wracamy do Heroesków. Teraz tak, w Heroeskach zapiszemy sobie gierkę. Wulstan V2, cyk, niech będzie. No i chodźmy na te Feniksiory. A to są jeszcze smoczki nasze z tyłu. No dobra, zobaczymy, jak nam sobie pójdzie. O kurwa, 14 Feniksów. Jest grubo. Nie chcę was, chyba nie chcę was, chyba nie chcę was. Bądźmy w ten sposób. 14 ich jest. O Jezu, wy przelatujecie całą mapę tak od razu, od buta. No ładnie idziecie. Siekaj w nich. Tak w gruncie rzeczy tutaj ci berserkerowie świetnie sobie z nimi radzą, nie? Wskrześmy ich znowu. Dobrze, walisz w berserka cały czas, to jest git. Trzech. Nic nie rób. Nic nie rób. Super. Bez kontrataku, okej. Fantastycznie, dobra. A, chociaż nie wiem, czy aż tak dobra. Dobra, ileś berserkerów nam padnie na pewno, nie? Pytanie ilu? Dwóch, dobra, przyjmuję. O nie, zapomniałem, że to są Feniksy i one się wskrzeszają jak z popiołu. Co za debil, Gałgan, odsuńcie się wszyscy. Tak, żebyście mogli sobie postrzelać jeszcze w nich. Ty będziesz bił cały czas wytrwale w niego? Tak, dobra, walczcie, walczcie. Podoba mi się wasza walka. Siekaj w niego jeszcze raz. Uderz z łapy. Super. 20 padła, dobra, czyli teraz... Aj. Niepotrzebnie go uderzyłem z łapy, słuchajcie, bo w tym momencie jesteśmy trochę w dupce. Odejdź. No właśnie, bo był sens tutaj, czyli będziemy musieli wskrzesić coś jeszcze. 26. Dla jednego, okej. Ale chyba dość słabo to prowadzę tę bitwę. 34 tylko wskrzeszę. No i dobrze. Bijesz się w berserka znowu? Nie, w harpunnika. No dobra, niech ci będzie. Waituj, waituj.
Chyba moja taktyka na wskrzeszanie nie jest aż tak zajebista, jak miałem nadzieję, że będzie. Wejtuj. Kogo walisz? Berserka. No i właśnie. Runa zmartwychwstania. 40% w oddziale. Dawaj. Wejtuj. Runa zmartwychwstania. Dawaj. Jeden wsiadł. Wejtuj. Dyszka. Zanik. Jakie są łącznie straty? Kurwa, dużo. No, ciul, niech będzie. Powiedzmy, że to jest do przeżycia. Chodźmy na ogniste smoczki. Mam nadzieję, że się dołączą. No nie dołączają się. Ile ich jest? Dyszka. Będzie ciekawa bitwa. Na nich postaramy się jak najmniej z nimi walczyć wręcz. Jak najbardziej ich poobijać, bo oni mają tarczę ogniową, nie? No właśnie. Kurwa, to tego nie klikaj w ogóle. Najlepiej. Wejcik, wejcik. Ile tutaj jeszcze macie do mnie? Już mało. Dawaj to. Implosion. Siekaj w tego. Teraz tak, ile wy mi możecie zadać? Do 250 obrażeń, czyli przeżyję. Dobra, wbijaj. 0 zabitych, 66 obrażeń, ładnie stankowaliśmy. Ty się zesrałeś. W ogóle tutaj to nie ma o czym gadać nawet. Siekaj w niego, siekaj w niego. Waituj. Waituj, waituj, waituj. Jeszcze waituj. Ty już nie możesz sieknąć piorunem, no nie możesz. Ale ty możesz sieknąć tam implozją. Za 1000 obrażeń. Nie dojdziesz tam, no to fantastycznie. Wejcik, podchodź do nas. I teraz już chyba bez problemu nawet cię ten harpunnik ściągnie, nie? Harcownik. Cały czas zapominam, który to jest który. No i git. Czyli mamy porobione. Fajno. Tylko że nic z tego nie potrzebuję. Totalnie nic z tego nie potrzebuję. Więc wzięcie czegokolwiek oznacza już definitywne wyjebanie się ze skill wheela. Weźmy to. Szkoda. Bardzo szkoda, ale no cóż, tak to jest. Mamy obeliska kolejnego. Gdzieś... A, tu jest ten. Kapliczka do czarnych. To jest gdzieś na styku.
Tu gdzieś? Było to planetarium, nie? O kurwa. <gasps> Czemu mi nikt nie mówił? Duncan to tam luz. Wulstana, trzeba jak najszybciej wycofać. Buduj mi placówkę strażniczą. Ciężary, ciężary widzowie. Ile mu zajmie przyjście tutaj? <laughs> Dużo dłużej niż bym chciał. Nie, nie zdążę dojść do zamku teraz przed. Wulstan jest szybki, ale nie na tyle, żeby był w stanie tam dojść przed Andreasem. I to jest bardzo słabe. Ostatni autozapis to jest 12:34, czyli 10 minut temu. Czyli na początku odcinka. Nie walczmy z tymi Feniksami może, tylko się cofnijmy do zamku od razu. Zgarniemy, co mamy zgarnąć już i tyle, nie? Tak, on stoi tutaj pod tym, faktycznie. Kurwa. Wyzwanie. Spróbujmy w ten sposób. A może jeszcze inaczej zrobimy, słuchajcie. Puszczam sobie zapis, autozapis trójeczkę. I żeby mi ten autozapis nigdzie nie spierdzielił. No właśnie. To jest, dajmy tak. Nie ucieknij mi zapisie. Git. Czytamy sobie teraz z powrotem Wulfstana V2. Kombinacje alpejskie robimy. No i zadupcaj Wulfstanie. Będziemy mieli słabsze statystyki przez to, nie? Ale trudno, ale mamy więcej armii. Ach, sorry. Na kichanko mnie wzięło. Daj mi coś kręci. Karawany. Nie ściągnąłem. Ach, dziękuję. Jak napisaliście na zdrowie. Ach. O, dobra, kurwa, nie, on zdąży przed nami, tak. Jest za szybki ten Andreas. On idzie po ścieżce, pewnie ma jeszcze boost od stajni, nie? No i teraz już mu pewnie wchodzimy w zasięg, nie? Na pewno wchodzimy w zasięg. Nawet nie sprawdzam, nawet nie ściągam karawanu, na bank wchodzimy w zasięg. No.
Nie ucieknij mi zapisie. To będzie nazwa save'a, która zdefiniuje bardzo dużo. Jesteśmy chwilę przed wbiciem levela, nie? Dobra, nie kuszę losu. Wracaj do zamku w Wulstanie. Zanim on do nas dotrze, to już będziemy na spokojnie siedzieć w zamku. Jeszcze tutaj możemy skoczyć, tak mi się wydaje. Duncan, ty mimo wszystko idź tam, gdzie szedłeś. Dla ciebie nie ma dużego zagrożenia, więc luzik. No przejdź nawet tutaj. O, tu jeszcze jest bardzo dużo statystyk. No, to fantastycznie. Idź tam, eksploruj. Buduj mi tę placówkę strażniczą, będzie przydatna, mega przydatna. Ściągaj mi od razu karawany za pamięci, żeby one wszystkie na pewno zdążyły do nas dotrzeć, zanim, wiecie co, zanim dotrze do nas przeciwnik. Ty idź gdzieś się tam odsuń, schowaj się najlepiej, facet, żebym ciebie nie stracił gdzieś przypadkiem głupio. Dobra, oddajmy turkę. Zobaczymy, czy pan Andreas już się pojawi na horyzoncie. Tak, już się tutaj wynurza. Dlatego ja go wtedy sukinsyna nie widziałem, bo on dopiero co się tutaj wynurzał, nie? Z nory. Dobra, Wulstan. Zdążysz podejść tutaj. Super. Jeden do ataku jest naprawdę bardzo przyjemnie posiadać więcej. 17. Spoko. 3 tury, będziemy przed nim, braciszak. Aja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 j. Chcę ściągnąć jeszcze jak najwięcej boostów, wiecie, jakie będę w stanie tam do szczęścia i tak dalej, nie? Idź tam, spieprzaj, gdzieś tam, odejdź, po prostu zejdź mi z oczu, nie chcę cię widzieć. Nie chcę cię znać, kolego. Tutaj może zanim rozbudowywać to, bo chyba nie do końca potrzebuję to rozbudowywać. Tak, przykiśmy trochę hajsu, bo widzę, że będą ciężary z tą rekrutacją. Nie idziesz po statystyki, to jest gdzieś tam pocieszające, nie? Ale siedzisz mi kurwa na ogonie bardzo dobrze. Znaczy bardzo, bardzo blisko. Bardzo blisko siedzisz mi na ogonie. Co się stało? A, myślę, że to jakiś bohater jego się pojawił nagle z dupy. A, wyzwanie. Dobra, nie cofaj się potem, nie cofaj. Później będziemy pod zamkiem. Podejdź tylko tutaj. Jest jeden do szczęścia chociaż dodatkowo, 3 do szczęścia, 0 morali, ale zaraz dostaniemy jeszcze jakieś buściki z karczmy tutaj. Tak domniemam. Następnie buduj. Raczej mi poulepszaj to wszystko. Na was, na was, was, was. Jeszcze jakaś karawanka chyba do nas jedzie, nie? Tak, jeszcze z piorunkami jedzie, więc tam jeszcze nic nie rekrutujmy. Z wami to może nie. Z wami możemy sobie zaraz powalczyć. Nie będę narzekał na to, że nie będziemy walczyć. Dobra, wejdź gdzieś jak najdalej się po prostu schowaj, facet, się nie wychylaj, masz zetkę. Tutaj nic nie budujemy jeszcze. No ile mamy przychodu złota? 5000. Ej, wycofuję się.
Dziwny ruch. Szczególnie, że miałeś mnie no praktycznie na widelcu. Ja wiem, że ja podchodzę już pod zamek, ale z Armagedon jest, jak mi się brakowało. Ale to jest bardzo głupie, bo w tym momencie już mam tam portal, więc kolego... Kurwa. Więc kolego, no nie za bardzo masz teraz szansę, żeby mnie już tutaj dopaść, nie? Poza miastem. Czy nawet na mieście. Dobra. Rekrutacja na fulla, czy była za fulla? Na tyle, ile byliśmy w stanie, nie? Wyprzedać się? Why not? Już nie za bardzo mamy co budować nawet, więc wyprzedajmy się trochę. Tylko tych surowców, które nam są faktycznie potrzebne, nie sprzedawajmy. 3 burzowych, 7 kapłanów. Zróbmy w ten sposób, nie? 16 ich mamy, więc całkiem, całkiem mocno to zaczyna wyglądać. Jak wygląda teraz, dalej jest wyzwanie. Ale mamy tą portal, no to jest najważniejsze gdzieś tam dla nas w tym momencie. Więc możemy sobie wrócić, a nawet nie wrócić, co pójść w kierunku tutaj Duncana. Gubię się na tej mapie strasznie. Pójść w kierunku Duncana. I będziemy sobie w stanie tam teraz poprzeprowadzać te boje, pozbierać te same statystyki. Chodźmy tutaj, Duncanie. Chodźmy, może nie traćmy. Mimo wszystko, bo nie jest to korzystne. Rozsujemy się w ten sposób. No, nawet nie pikujecie. Wskoczyć przed nich? Fantastycznie. 17, 17. Tutaj większe obrażenia, co ciekawe. 15, ok. 13 obrażeń, niewiele. Siekaj w niego. Siekaj w niego. Siekaj w niego. Kiszka. Chyba nic. Waituj. No i kawalerzysta już dobija. Superaśnie. Mhm. Ile ci, Duncanie, brakuje do levelu? Tak z czystej ciekawości, bo ty też trochę walk masz. O, dobra, jeszcze trochę. A, tu jeszcze będziemy mieć ten set przecież. Krasnoludzki. Jak go z chęcią przekażę Wulfstanowi, słuchajcie. Sztuczki, średni poziom. No, tak zrobimy. Zobaczmy jeszcze, co tutaj pan Andreas wykmini. Pan Andreas się cofa. Pan Andreas speniał. A nie, on wraca. I się cofa. Mógł sobie kupić jakiś fajny artefakt i poszedł naklepać te aniołki, nie? Może z tego wynika ten jego dziwaczny ruch. No nic, słuchajcie, moi kochani, na razie wam bardzo podziękuję. Ja sobie poza mapą może już tutaj poczyszczę to wszystko. Spotkamy się, jak już będziemy gotowi do walki z Andreasem, więc póki co dziękuję wam wszystkim bardzo serdecznie za oglądanie tego materiału. Widzimy się już jutro standardowo o godzinie 18:00. Trzymajcie się, do zobaczenia, do usłyszenia, cześć, na razie.